Hej Mercedes, poproszę... Kurde, chwila. Poproszę jakiś kawał.
Przychodzi garbaty do lekarza, a lekarz do niego mówi: na chuj się pan skradasz?
Poproszę piosenkę.
Jak pory roku Vivaldiego zmienia się światło w twoich oczach. Powiedz mi, życie, coś miłego.
Hej, hej Mercedes, włącz lokalizację. Włącz lokalizację, nawigacja. Lokalizację, nawigacja.
Co ty tam kurwa brzęczysz przygłupie? Wyjmij otrębusy z ryja i gadaj dopiero.
No widzicie, no jest to problem właśnie. To jest już niedopracowany ten sprzęt, bo słychać to. Będziemy dalej tutaj tego. Będziemy dalej. Hej Mercedes.
Hej Mercedes, hej Mercedes. Zamkniesz tego ryja? W końcu? Zamknij mordę.
Jak się mówi.
Chyba cię z procy karmili, jak byłeś mały.
Hej Mercedes. Hej Mercedes. Kurde. Jest słonecznie czy... Kurde, chwila. Jest słonecznie?
Taki chuj, a nie słonecznie. Jedziemy, czy będziesz tak stał jak pizda i pierdolił kacapoły jak jakiś debil?
No dobra, dziękuję.